Od trzeciego do trzynastego czerwca Zygmunt Jantosz podróżował rowerem, tym razem wokół Islandii. Zygmuncie, jeździłeś już w wielu miejscach, ale tu nowe doświadczenie Islandia.
Tak, to była moja najkrótsza, jeśli chodzi o dystans, trasa, ale była jedną, może nawet i najcięższą, jeżeli chodzi o warunki.
Islandia to jest kraj bardzo górzysty i wulkaniczny.
To kraj ciężki do przejechania, dlatego że cały czas wieje bardzo mocny wiatr, on praktycznie nigdy nie ustaje. Jest zimno, dlatego że od lodowców wieje jeden wiatr, a drugi czasami się zdarza, wieje od Atlantyku. Oczywiście Atlantyk jest bardzo zimny, bo z lodowców spływają kry lodowe, dlatego nie może być cieplutki. Pierwszy zaraz dzień trafiłem na chmurę wulkaniczną, która niestety była bardzo przykra, w oczy się wbijał ten pył. Do tego jeszcze trafiłem na burzę piaskową, gdzie mogłem jechać pięć sześć na godzinę i to jeszcze pod skosem. Taki jest mocny wiatr i oczywiście te wszystkie pyły są dmuchiwane przez ten wiatr.
Widziałem zdjęcia, między innymi właśnie twoja twarz, to jakby rzeźba kamienna.
Albo jak górnik, który przed chwilą wyjechał z dołu. Ale miałem tyle szczęścia, że tam są bardzo życzliwi ludzie. Już zaraz jak ruszyła ta chmura wulkaniczna, jedna z miejscowych pań samochodem terenowym podjechała do mnie, dała mi maseczkę. Po kilkudziesięciu kilometrach podjechała druga pani i dała mi dwie maseczki, bo widziała, że tą już mam brudną na twarzy. Te panie były bardzo miłe i oczywiście podziękowałem w pewien sposób za to.
Turysta na drodze rowerem w trudnych warunkach, to jednak ludzie tam pomagają sobie, tym bardziej, że te osiedla, osady czy fermy są oddalone od siebie dość znacznie i rzadko się ludzie widują.
To prawda, przede wszystkim zaraz w pierwszy dzień podróży na lotnisku spotkałem misjonarza Słowaka, księdza z Kapucynów, który zaprosił mnie do swojej parafii. Ta jego parafia liczyła sześćset kilometrów. W jedną stronę miał trzysta kilometrów i w drugą. I ksiądz Dawid po prostu spadł mi, że tak powiem, z nieba. Dał mi adres tam do siebie. Ta jego plebania była w miasteczku Reyðarfjörður na samym wschodzie Islandii, także z Reykjaviku do Reyðarfjörður miałem siedemset kilometrów, połowa mojego dystansu. Jechałem do nich prawie pięć dni. Tam się zatrzymałem, mogłem się tam doprowadzić do stanu używalności. Zrobiłem sobie tam oczywiście pranie, przygotowałem, przejrzałem sobie mój sprzęt, rower. Oprócz tego księdza było tam dwóch kapucynów, misjonarzy, którzy upiekli chleb, dali mi pół dużego chleba.
Jak tam drogi wyglądają?
Taka główna jedna droga, numer jeden, którą ja objechałem całą Islandię, ona ma gdzieś około półtora tysiąca kilometrów. Ja przejechałem tysiąc pięćset trzydzieści dokładnie za dziesięć dni. Niekiedy były takie dni, że jechałem do pierwszej, do drugiej godziny w nocy. Spotykałem też rowerzystów, ale najczęściej byli to podróżnicy w dwójkę, samotników raczej tam nie spotkałem. I oni dziennie przejeżdżali pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilometrów, to był maks. Jak im mówiłem, że jadę po sto pięćdziesiąt, no trochę patrzyli na mnie, jakbym coś Z głową miał, no ale czas mnie gonił, dlatego jechałem tak dużo.
Wiemy, że wulkan tam cały czas pracował. Bardzo dużo przestrzeni piaszczystych, które utrudniają podczas wiatru poruszanie się. Na pewno ci to sprawiało dużo problemów.
Tak, ale swoją drogą trafiłem naprawdę w super pogodę. Tam wszyscy nawet się dziwili, że była tak piękna pogoda, bo z tych dziesięciu dni, które spędziłem na rowerze w trasie, tylko dwa popołudnia, co padał deszcz.
Gdzie nocowałeś?
Najczęściej pod gołym niebem, tylko w skałach, żeby oczywiście od tego wiatru się tam gdzieś schronić. Farmy były popuszczane, tam spałem, w jaskiniach <laughs> nawet spałem, jak, jak mi się trafi, to tak robię. No i u tych misjonarzy.
Co najbardziej utkwiło ci w pamięci po tej podróży?
Najbardziej to ta życzliwość ludzi, nie? Przede wszystkim tam ludzie się nigdzie nie spieszą tak jak u nas. U nas jest wszystko na już. Jest taka nerwowa atmosfera, tam tego nie ma, tam są spokojni ludzie, oni mają na wszystko czas. A druga sprawa, drugi raz w życiu mnie spotkało coś takiego, że policjant mnie pozdrowił. Raz to mnie spotkało w Norwegii, a teraz drugi raz. To się u nas raczej nie zdarza.
Jak się wraca z ciężkiej wyprawy, człowiek się zarzeka, że nigdzie więcej nie pojedzie, bo tak dostał w kość.
To prawda, jak wracam, to sobie mówię, dobrze, to był chyba ostatni raz. Ale już po kilku dniach świta nowy pomysł, właściwie to już.
No i właśnie, jaki?
Jeżeli dobrze pójdzie, oczywiście mam też rodzinę, także chyba w przyszłym roku muszę gdzieś jednak z tą moją rodziną wyjechać, dlatego że to już była moja piąta wyprawa. Chciałem przez zimę sobie zrobić patent płetwonurka i trochę pojechać może do Egiptu na rafy ponurkować. Natomiast za dwa lata dalej będę się trzymał tej północy. Chciałem objechać Szkocję, Irlandię, Anglię, Walię.
No to szerokiej drogi i bezpiecznej życzymy.
Dziękuję, kłaniam się, do usłyszenia.